Zaczniemy więc od zagrożeń dla demokracji. Największym zagrożeniem dla demokracji jest dzisiaj istniejąca w całej Europie, a powiedziałbym, że w całym świecie zachodnim, skłonność do dyktatury, skłonność społeczeństw do dyktatury, takie ciążenie w kierunku dyktatur. I ta skłonność do dyktatury, również obecna w polskim społeczeństwie, wiąże się z tym, że żyjemy w epoce ogromnych zmian. Te zmiany mają charakter kryzysowy, wiążą się w takim globalnym sensie z katastrofą klimatyczną, ale przede wszystkim z jej skutkami, a tym najważniejszym skutkiem jest ogromny napływ ludzi z globalnego południa do krajów europejskich. Ta skłonność do dyktatury to skłonność do tego, żeby było tak jak dawniej, żeby zamknąć się, żeby nie dopuszczać tego, żeby ktoś inny się pojawił, żeby nie dzielić się z tymi innymi. I wydaje mi się, że rolą tych, którzy chcą bronić demokracji, jest próba przekonania społeczeństw, że trzeba w pewnym sensie uciekać do przodu, to znaczy rozszerzać sferę demokracji, rozszerzyć sferę praw, dawać te prawa również tym, którzy napływają, pracować nad tym, żeby oni integrowali się w społeczeństwach, w których są, ale zmieniać też te społeczeństwa pod wpływem tego kryzysu, który się odbywa. To wydaje mi się najważniejszym zadaniem, a do tego potrzebna jest suwerenność, która dzisiaj jest suwerennością na miarę kontynentalną, to znaczy po to, żeby móc podejmować suwerenne decyzje, podmiot polityczny, który je podejmuje, musi mieć skalę kontynentalną, więc demokracja Polski to jest też demokracja kontynentu, na którym żyjemy, Europy.